Witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj u mnie w Instant Pot przepyszny kurczak w sosie marsala i ziemniaki tłuczone. Pełne danie z jednego garnka, przepyszne ziemniaki, mięciutkie piersi z kurczaka w przepysznym winnym sosie marsala. Koniecznie musicie wypróbować. Moje piersi z kurczaka to są takie polędwiczki z piersi z kurczaka. U nas w Stanach to się nazywa chicken breast tenderloins. One są takie fajne, malutkie, nic nie trzeba z nimi robić, dlatego bardzo często je używam do potraw. Można również użyć pła-, cienkie płaty kurczaka, piersi z kurczaka. I tutaj produkty. Mam około jeden przecinek dwa kilograma kurczaka. Przyprawy, które użyję do przyprawienia właśnie mięsa, troszkę czosnku, cebuli, czarny pieprz, czerwona papryka i sól. Również można użyć tylko sól i pieprz. Zwykła biała mąka do obtoczenia tych piersi z kurczaka. Pieczarki, tu mam około czterysta pięćdziesiąt gram pieczarek, to są te ciemniejsze pieczarki. Jak nazwa mówi, kurczak marsala, to oczywiście będę używała wino marsala, jest to wino do gotowania. Tutaj mam troszeczkę rosołu domowego, czosnek przeciśnięty przez praskę, jedną czerwoną cebulkę, oliwa z oliwek i masło. I żeby to danie było pełne, tak jak my Polacy lubimy jeść mięso z ziemniakami, będę gotowała ziemniaki, które zaraz obiorę i pokroję. Będę używała ten oto stojaczek na wysokich nóżkach. Powinniście go znać z moich innych filmików. I ten stojaczek do steamowania, na którym położę pokrojone, obrane ziemniaki. Oczywiście wszystkie produkty będą wymienione pod filmikiem. Pierwsze co robię, przyprawię mięso i pokroję czerwoną cebulkę. Ok, cebulka pokrojona, jak widzicie nie skroiłam całej, bo wydawało mi się, że jest za dużo, więc ten kawałek odkładam. I przyprawiłam piersi z kurczaka. Tak jak mówiłam, wystarczy sól i pieprz, nie musicie tych wszystkich przypraw, co ja dawałam. Ok, i zaczynam. Ustawiam mój Instant Pot na opcji podsmażania i w tym czasie, jak mi się będzie nagrzewał garnek, szybciutko obtoczę wszystkie piersi z kurczaka w mące. Ja do tego dania będę używała mój osiem quart Instant Pot, ale śmiało w szóstce też powinno się tyle zmieścić, ile ja mam tutaj. Tak jak wspomniałam wcześniej, można do tego dania użyć płaskie piersi z kurczaka, to nie muszą być te polędwiczki.
Porcja wychodzi naprawdę duża, danie na dwa dni. Jeżeli jeszcze nie macie Instant Pot i zastanawiacie się, jaki rozmiar kupić, to ja tutaj mam nadzieję, że Was przekonam. Kupcie od razu ten większy, czyli osiem quart. On jest naprawdę bardziej pojemny i jest wygodniej, jeżeli robi się takie dania jak ja teraz, mięso i ziemniaki. Do nagrzanego garnka wlewam około dwóch łyżek oliwy z oliwek i jedną porcję masła. Jak widzieliście, miałam masło podzielone na dwie porcje, bo później będę jeszcze raz dodawała. I teraz podsmażę sobie te kawałki piersi z kurczaka, dosłownie minutę, półtorej z każdej strony. One naprawdę bardzo szybko złapią. My nie chcemy ich usmażyć tak, żeby były zrobione, tylko podsmażyć, żeby po prostu tylko nabrały koloru. Tutaj garnek troszeczkę mi się pobrudził tą mąką, która mi spadła z tego mięsa, także od razu wycieram. Ten krok podsmażania naprawdę jest bardzo ważny. Nie robiłabym na surowym mięsie, po prostu sos będzie smakował o wiele, wiele lepiej, jeżeli podsmażymy to mięso i ten olej, który nam zostanie na dnie garnka, te kawałki przypalone na dnie garnka, one nadadzą o wiele lepszy smak. Uwierzcie mi, robię tak zawsze, nie przeskakuję tego kroku. Może to troszeczkę schodzi dłużej, ale naprawdę jest warto tak robić. Pierwszą turę kurczaka już wyjmuję. Jak widzicie, spójrzcie, podsmażyła mi się na piękny, złocisty kolor. W środku jest surowa. Pierś z kurczaka naprawdę bardzo szybko się podsmaża, także nie róbcie za długo. Nie chcecie jej tak usmażyć do końca, półtorej minuty to maksymalnie. Pierwsza tura skończona, biorę się za drugą, ale najpierw sobie jeszcze troszeczkę doleję oliwy z oliwek. Oczywiście możecie użyć zwykły olej. Równie dobrze możecie podsmażyć tą pierś z kurczaka bez mąki i dopiero potem po otwarciu zagęścić sos. Ja robię tak zawsze, także już tak się przyzwyczaiłam, ale tak jak mówię, możecie podsmażyć te piersi z kurczaka bez mąki i po otwarciu po prostu zagęścić sos. Druga tura skończona, więc wyjmuję na talerz. Tak oto wyglądają te moje piersi z kurczaka. I teraz dorzucę tą drugą część pokrojonego masła. To bym powiedziała tak około dwie łyżki, dwie łyżki stołowe masła po prostu dodam, bo teraz będę podsmażała czerwoną cebulkę. Także jak tylko masło się rozpuści, wrzucam cebulę i będę ją tutaj podsmażała, powiedziałabym około dwie minutki.
Od czasu do czasu będę mieszać tą cebulkę, żeby się nie przypaliła. I w międzyczasie również zacznę obierać ziemniaki. Nie obieram ich za wcześnie, po prostu żeby mi nie ściemniały, nie, nie zrobiły się takie sine. Ok, cebulka wygląda idealna, tak jak powiedziałam, dwie minutki i teraz dodam dwie łyżeczki małe czosnku przeciśniętego przez praskę. Dobrze zamieszam. Garnek mi się prawie wcale nie przypalił, ale i tak trzeba wyczyścić to dno, żeby potem w czasie gotowania nie było informacji, że coś się przypala. Więc tutaj mam jedną szklankę wina Marsala. Tyle będę używała do całej potrawy. Najpierw podlałam troszeczkę, żeby to do, dno dobrze wyskrobać drewnianą łyżką, żeby się upewnić, że tam się nic nie przypaliło. Także tak jak widzicie, dno jest czyściutkie. I teraz wleję resztę tego wina. Jedna szklanka wina Marsala na tą potrawę. Od razu wrzucę pieczarki, czterysta, około czterysta pięćdziesiąt gram ciemnych pieczarek. Tutaj możecie użyć jakiekolwiek pieczarki, grzybki macie, może to być mieszanka, obojętnie co. Podsypię dwie szczypty soli koszernej, świeżo zmielony pieprz. Nie za dużo, można zawsze doprawić po otwarciu. Zamieszam. I teraz będę podsmażała te pieczarki około dwie minuty, także teraz jest idealny czas, żeby dokończyć obierać ziemniaki i pokroić je w kostkę. Po dwóch minutach wlewam jedną szklankę rosołu drobiowego, można użyć rosół warzywny. I teraz wrzucę te piersi z kurczaka z powrotem do garnka, tak po prostu je tutaj ześlizgnę z tego talerza i po prostu postaram się je poukładać tak, żeby były lekko zanurzone w tej wodzie. Jeżeli uważacie, że macie za mało tej wody, to można dolać troszeczkę więcej rosołu. Nie dolewałabym więcej wina. Jedna szklanka wina Marsala wystarczająco na tą potrawę. Za dużo też nie można dać, bo wtedy ten smak będzie za bardzo taki intensywny. Lekko tak wzruszę wszystko, może trochę pieczarek tak na wierzch, żeby wypłynęło.
Tak jest idealnie i ziemniaki obrane, pokrojone w kostkę na koszyczku do steamowania, które postawię w środku w garnku na tym oto stojaczku na wysokich nóżkach. Także wkładam go teraz do środka, upewnię się, że te nóżki dotykają dna i wkładam ten oto koszyczek do środka, tak jak widzicie. Można teraz te trochę ziemniaki posolić, ja będę soliła je dopiero później. Zamykam przykrywę, ustawiam zaworek w pozycji sealing, żeby zebrało się ciśnienie. Garnek był na opcji podsmażania, więc trzeba najpierw wyłączyć i przełączyć na opcję Pressure Cook tylko na osiem minut. W innych może być to opcja manualna. Teraz garnek będzie zbierał ciśnienie i Instant Pot będzie odliczał do dołu. Niestety nie zdążyłam, krzyknęłam z góry, żeby mi tylko po prostu wyłączyli garnek i od razu po skończeniu, po ośmiu minutach, od razu robię quick release, czyli od razu wypuszczam ciśnienie. Jak ciśnienie odparuje, otwieram bezpiecznie garnek i spójrzcie, ziemniaki się ugotowały, idealne, mięciutkie są. osiem minut wystarczy. Teraz je wyjęłam do naczynia z boku, tak jak widzicie, i zaraz sobie je tam ubiję. Tak oto wygląda mięsko w środku. Wyjmuję ten stojaczek na wysokich nóżkach. Jak widzicie, mam rękawiczkę, bo on jest bardzo gorący. Uważajcie, żebyście się nie poparzyli. I mięso, słuchajcie, gotowe. Spójrzcie, ono jest tak delikatne, że teraz trzeba uważać, żeby się nie porozwalało, także proponuję tutaj nic nie robić, wyłączyć garnek i po prostu wziąć się za ziemniaki. Spójrzcie, lekko widelcem zrobiłam i już mi jeden kawałek się troszeczkę rozwalił. Także delikatnie, sos jest idealny, gęściutki. Spójrzcie, już nawet nie, nie wspominam, jaki jest piękny zapach. Taka gęstość jest idealna, nic nie trzeba zagęszczać po otwarciu. Teraz oczywiście sobie posmakuję ten sos. Wydaje mi się, że troszeczkę brakuje soli, więc dosypuję dwie małe szczypty soli koszernej. Już tutaj nie będę mieszała, tylko tak o, właśnie sobie wezmę ten garnek, poruszam, żeby ta sól się rozpuściła. Garnek odstawiam i biorę się za ziemniaki. Posolę je sobie troszeczkę.
Dodam troszkę świeżo zmielonego pieprzu. Oczywiście każdy tak jak lubi, róbcie po swojemu. Tych ziemniaków nawet nie trzeba ubijać, można je takie zjeść w kosteczkę pokrojone. Dodam troszkę śmietany, podleję troszeczkę mlekiem i sobie je ubiję. Zrobię tak, jak my lubimy. Ziemniaki gotowe. Przepyszne, mięciutkie, takie kremowe, my tak lubimy, bo jak wtedy polejesz je z tym sosem z mięsa, to po prostu niebo w gębie. I spójrzcie, nic teraz już nie trzeba z tym kurczakiem robić. Wygląda przepięknie. Wyjmę je do innego naczynia, żeby Wam po prostu pokazać. Spójrzcie, jak ten sos pięknie wygląda. Smakuje po prostu nieziemsko, pachnie przepięknie. Bardzo ważną rolę w tej potrawie odgrywa właśnie to wino Marsala. Jeżeli nie macie dostępu do takiego wina, można użyć wino sherry, jak również można by było dać jakieś półsłodkie albo półwytrawne, białe, różowe wino, takie po prostu zwykłe, które pijemy na co dzień. I tak oto pięknie prezentuje się mój kurczak marsala. Proszę, koniecznie wypróbujcie, na pewno się nie zawiedziecie. I te ziemniaki, i mięso. Co jeszcze mam dodać? Musicie wypróbować, a jak wypróbujecie, to dajcie mi komentarz koniecznie, bo jestem ciekawa, czy Wam smakowało. Nie obyłoby się u mnie bez świeżo pokrojonej natki. Natka wyhodowana przeze mnie z mojego ogródka, także świeża, posypana na wierzch, na mięso, na sos, nada idealny i smak, i zapach. Bardzo polecam. Spójrzcie, jak pięknie wygląda. Idealne danie, jak przyjdą goście. Wszystko w jednym garnku. O co jeszcze więcej prosić? Kupcie sobie Instant Pot, bo naprawdę nie wiecie, co tracicie. A tutaj moja taka mała porcja. Pokażę Wam, spójrzcie, noża nie trzeba do tego kurczaka. Mięsko po prostu rozwala się. Jest bardzo mięciutkie. Spójrzcie, tak jak mówię, polecam, polecam, polecam. Subscribe mój kanał i polub mój filmik i nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmikach.